Dzisiejsza Ewangelia świętego Marka wzywa nas do wyjścia w świat, do wyjścia i głoszenia Ewangelii. Jeżeli myślisz, że może się do tego nie nadajesz, że są inni lepiej do tego przygotowani, to Jezus mówi dzisiaj proste słowa. Nie potrzebujesz żadnego zaplecza. Tak jak mówił do apostołów, nie bierzcie zapasowych ubrań, nie bierzcie dodatkowej laski, nie bierzcie zapasów. Nie potrzebujecie żadnych specjalnych zdolności, bo jeżeli będziecie iść w moje imię i będziecie głosić moją naukę, to wszystko zostanie wam dane. Święty Dominik, kiedy został poproszony o pomoc w pójściu do krajów opanowanych przez herezję, na początku jechał razem z orszakiem cysterskim, pełnym złota i przepychu. Jak łatwo można się domyślić, heretycy od razu odrzucali te orszaki tych ludzi, dlatego że szukali prawdy i szukali ubóstwa, które głosi Ewangelia. Dominik bardzo szybko zorientował się, w czym jest problem. I zapytał biskupa, czy może się odłączyć, czy może spróbować swojej własnej metody. O dziwo, biskup wyraził zgodę. Dominik pozostawił cały przepych, ubrał faktycznie jedne sandały, wziął laskę w dłoń i poszedł w ten wrogi świat. I ta jego misja okazała się sukcesem. Stało się to dlatego, że szedł w prostocie. Szedł ze słowem Jezusa na ustach. I kiedy przychodził do jakiejś miejscowości, to ludzie sami przyjmowali go pod swój dach, bo wiedzieli, że jeżeli nie będą w stanie, jeżeli go nie przyjmą, to on nie będzie w stanie przeżyć nocy. Umrze z głodu, umrze z pragnienia.
Dominik poruszał najbardziej fundamentalne chrześcijańskie wartości, czyli zaopiekuj się drugim człowiekiem. I w ten sposób pobudzał serca tych pogubionych ludzi do powrotu do Boga. Później przedstawiał im zdrową wiarę. Przekazywał to, co sam wie. Ale przede wszystkim zaczynał od prostoty. Czy jest tego tak wiele? Każdy może coś takiego zrobić. Może w twojej pracy, może w twojej szkole są przestrzenie, w których możesz wyrazić to, że faktycznie kochasz Jezusa. Może boisz się, że będziesz wyśmiany. I nieraz pewnie tak będzie, bo nie jest to łatwa droga. Nie wszyscy chcą przyjąć Słowo Boże. Druga historia, jeżeli oglądaliście serial The Chosen, kiedy Jakub miał wyruszyć na głoszenie Ewangelii, przyszedł do Jezusa, no i mu powiedział: jak mam leczyć ludzi, skoro sam jestem kaleką? Skoro sam ledwo chodzę, to jak mam iść i mówić, że będziecie chodzić? Jezus mu powiedział, że to jest bardzo trudne. Ale to, że ty sam czegoś nie masz, nie znaczy, że nie możesz tego dać. I faktycznie w filmie było to pięknie pokazane, jak ten sam Jakub był w stanie uzdrawiać. Był w stanie nieść miłość, był w stanie nieść radość ludziom. Poprzez to, że uwierzył w imię Jezusa. Bo to nie swoją siłą człowiek może przemieniać serca. To nie swoją siłą człowiek może głosić. To zawsze jest moc, która pochodzi od Boga, której On udziela swoim dzieciom, po to, by służyły innym, po to, by Jego miłość mogła się rozchodzić po całym świecie. I to jest Jego największe pragnienie. Mam nadzieję, że dzisiaj poczułeś, dzisiaj poczułaś się zaproszona do tego, by przyłączyć się do przekazywania tej dobrej nowiny na całym świecie. Tych prostych słów, od których możesz zacząć, że Bóg jest miłością.
Dziękujemy naszym patronom. Bez was nie moglibyśmy głosić w tej formie.